Ahmed, jak ty wyglądasz? Co się stało?
Jacek, zrobiłem sklep tunikami. Tak jak mówiłeś, sprzedałem jedną i mam problem.
Jaki?
To była moja własna.
Aha, no to faktycznie nie przemyślałeś tego, ale przynajmniej coś sprzedałeś.
Tak, bo przeczytałem te książki, co mi polecałeś o sprzedaży przez internet.
Paczka sukcesu?
Tak, super to jest, podoba mi się.
No, tylko przydałoby ci się jeszcze przeczytać na przykład, jak mądrze rozwijać firmę i nie zwariować. Tam masz jak planować produkcję, marżę, skalowanie biznesu i jak to zrobisz, to już nie sprzedasz więcej swoich prywatnych ciuchów.
Teraz to już wiem, ale przeczytam, co to mówisz i będę produkować więcej tunik. Zrobię wielka firma company.
Spokojnie, najpierw sprawdź pozycję Kaizen i zacznij małymi krokami. To dużo lepsze podejście niż działanie na hura od początku.
Moi koledzy z Dubaj też tak zrobili i teraz biznesy im siadły, bo wszystko w nie władowali. To może niech oni sobie też te książki kupią. Są po arabsku?
Niestety nie, ale są to e-booki, więc na pewno łatwo sobie je przetłumaczą online.
Super! Gdzie to się kupowało?
Powiedz im, że link jest w moim bio i że jest obecnie na nie promocja cenowa, bo z ponad siedem tysięcy złotych w tygodniu od siedemnastego do dwudziestego czwartego listopada mogą kupić całą paczkę sukcesu, czyli blisko sześćdziesiąt książek, za sto siedemdziesiąt dziewięć złotych.
No i to jest super informacja. Już im przekazuję. Polska super kraj, promocje lepsze niż w Dubaju. Jala!